Hej kochani, z tej strony Vanessa, czyli beautyvtricks, witajcie na moim kanale. E, Przychodzę do Was dzisiaj z informacją o nowościach, które pojawią się na sklepie Miyo już w ten poniedziałek. Jak wiecie, ja już z Miyo współpracuję i współtworzę swoje produkty od pięciu lat, więc no wow, ja się właśnie tego doliczyłam i jestem w szoku sama, że to już tyle czasu. I tym razem zaskoczymy Was po prostu, wy już pewnie wiecie po tytule, co to jest, ale ja mam nadzieję, że udało nam się Was zaskoczyć, bo pracowaliśmy nad tym bardzo długo. W ogóle ten pomysł, żeby stworzyć taki produkt, e, ciągnie się za nami już chyba ze dwa lata, jak nie dłużej, bo, bo marzyłam o tym po prostu, żeby coś idealnego stworzyć do konturowania i udało nam się. Produkt jest nietłusty, nie waży się, nie marzy się pod... No po prostu powiem Wam tak, zakochacie się w tym, to będzie Wasza miłość od pierwszego wrażenia. Tak wyglądają P R boxy, które też w bardzo małej, limitowanej ilości będą w sprzedaży. Zawsze o to prosicie, więc my zawsze Was słuchamy, więc też takie całe boxy będą do kupienia. To są P R boxy, które idą do blogerów. Mamy tutaj właśnie zestaw do konturowania, który zaraz Wam pokażę. Paletę, którą też zaraz Wam pokażę, która też powstała. To jest taka nowość, nie nowość, bo to jest paleta, która już była w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale jest po prostu zmniejszona O to, co chcieliście najbardziej. Oraz w środku P R Box zawiera gąbeczkę. Jest to gąbeczka we współpracy z Boho Beauty, z Komunikatywnie. Nie jest to nasz produkt. Natomiast em, bardzo chciałam, żeby coś, co pomoże aplikować właśnie moje nowe produkty, moje nowe cudeńka, znalazło się w paczce. Odezwałam się do Werki i Werka zgodziła się właśnie dorzucić swoją gąbeczkę, więc e, bardzo dziękuję. E, możecie kupić produkty Weroniki w tych miejscach. Razem z Miyo stworzyliśmy coś po prostu pięknego, trio do konturowania na mokro. Nie wiem, czy tutaj widać, czy zwróciliście uwagę na detale, ale tu są e, kropelki takie jakby lakierowane. No i tak prezentują się kartoniki. Wiecie, jak ja bardzo lubię słodycze, więc produkty nazwałam cukierkowo. Jest Sweet Brownie, Cotton Candy i Vanilla Milkshake. Zestaw do konturowania Insta Shape kupicie właśnie w, albo w takim pudełku, w całym zestawie, oraz kupicie je też pojedynczo, każdy z osobna, osobno bronzer, osobno róż i osobno rozświetlacz, każdy w tej samej cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, a w zestawie jest taniej sto piętnaście złotych. No i naprawdę kto pierwszy, ten lepszy, chwytajcie, bo będziecie zachwyceni. W ogóle jak te kartoniki ustawicie tak bokiem, to wychodzą trzy moje twarze, trzy moje makijaże z tymi produktami. Makijaże, które są inspirowane kolorami pudełek. Mam nadzieję, że taki detal Wam się spodoba. Nikt nie przyszedł tutaj słuchać o opakowaniu, więc przejdźmy do produktów. Same produkty do konturowania są przede wszystkim nietłuste. Na tym mi bardzo zależało, żeby to nie było masełko, żeby to nie był sztyft, który się będzie po prostu mazał, który będzie schodził podczas um, użytkowania, podczas, wiecie, dotknięcia do kogoś. Tworząc ten produkt zależało nam na tym, żeby uzyskać coś, co będzie dawało efekt takiego natural glow, taki dolphin skin. Wiecie, że ta skóra jest taka po prostu, ach, taka y, mokra, ale nie mokra. I tutaj, a po prostu ja się jaram. Tworząc ten set do konturowania, zależało nam na tym, żeby uzyskać coś, co będzie użytkowe, ale wyglądało naturalnie. I tutaj jest największy problem, bo bardzo duża część produktów właśnie do konturowania jest tłusta, taka, wiecie, zjeżdżająca z twarzy, ważąca się z podkładem, nieodporna na ścieranie, na przykład, nie wiem, jak dotkniecie ręką, to po prostu bronzer zostaje na dłoni. I zależało nam na czymś, co będzie tworzyło ten efekt dolphin skin, jaki macie tutaj. Mam nadzieję, że to widzicie. Um, takiej, wiecie, świeżości dodawał, trochę opalenia, trochę świeżości, trochę glow, ale będzie też długotrwały i przede wszystkim odporny właśnie na ścieranie, na pocałunki i tak dalej. Słuchajcie, udało nam się to jakby osiągnąć i ja myślałam, że to nigdy nie nastąpi, natomiast udało się. Po prostu Miyo jest najlepsze, uwielbiam ich, oni są po prostu, no dla nich nie ma rzeczy niemożliwych, co zobaczycie, jak kupicie te produkty. Insta Shape Cream Bronzer Sweet Brownie to jest bronzer, który jest bardziej ciepły, ale też nie pomarańczowy, nie jest żółty, ale nie jest też chłodny, jest taki neutralno ciepły. On powoduje, że skóra ma taki efekt opalony, muśnięty słońcem, ale nie taki żółto-pomarańczowy, nie taką marchewę. Więc no, mam nadzieję, że Wam się spodoba i wygląda przepięknie na wszystkich odcieniach, na których go testowałam, czyli na skórze takiej totalnie bladej, na y, średniej, na bardzo opalonej, na muśniętej samoopalaczej, na muśniętej słońcem, na tej bardziej oliwkowej, na tej bardziej różowej. No po prostu jest kosmos, bo on się tak idealnie wtapia, po prostu można budować jego krycie, można go przepięknie rozprowadzać na tej skórze, że nie widać, wiecie, tych granic. On tworzy taką, taki efekt skóry po prostu, jakby skóra była opalona, a nie wcale nałożony produkt. On ma w sobie takie bardzo, bardzo delikatne drobinki, które odbijają delikatnie światło, ale to nie jest efekt glow, tylko to jest bardziej taki po prostu matowa satyna, wiecie, o co chodzi, że to nie jest mat, to nie jest satyna, to jest coś pomiędzy, po prostu taki efekt naturalnej skóry. No i on zastyga, on po pewnej chwili zastyga, on się pięknie łączy z każdym typem podkładów. Czy formuła jest kremowa, czy jest wodnista, to on się przepięknie łączy. Twarz może być nawet przypudrowana, natomiast wtedy pamiętajcie, że odejmiecie sobie trochę glow, dlatego polecam aplikować na cerę mokrą. W ogóle konturowanie na mokro charakteryzuje się tym, że faktycznie to konturowanie wygląda jak prawdziwa skóra, a nie jak produkt sypki, nie osadza się na tych, wiecie, włoskach takich. Po prostu wygląda mega świeżo i taki efekt ja kocham i cieszę się, że w końcu Wy też będziecie mogli taki efekt u siebie przetestować, bo ja już tych produktów używam od chyba pół roku. No, jakoś tak. Bronzer można nakładać i palcem, i pędzlem, i gąbką. Ja najbardziej lubię nakładać go pędzlem, ewentualnie doklepać jeszcze gąbeczką. Gąbeczki używam właśnie teraz komunikatywnie, a pędzla K jeden komunikatywnie z Boho Beauty. No i przede wszystkim możecie budować krycie, więc tak naprawdę to jest kolor, który będzie pasować większości. Dla mnie idealną ilością bronzera jest po prostu taka mała kuleczka, Mniejsza niż groszek, rozłożona na dwa policzki. Ja właśnie nakładam sobie ten bronzer, bardzo często go sobie po prostu rozpracowuję na dłoni, żeby idealnie wszedł w pędzel i wtedy sobie nakładam na twarz. Albo nakładam na palec, robię takie siup siup i rozkładam gąbką i wtedy też jest super. Można też na szybko zrobić to palcem, natomiast moim zdaniem jest to mniej dokładne i wygląda to dużo lepiej zrobione właśnie gąbką czy pędzlem. Insta Shape Cream Blush w odcieniu Cotton Candy to jest róż, jakiego ja jeszcze nie widziałam. Róż ma formułę taką właśnie bardziej zbitą, kremową, mniej wodnistą, ale przepięknie się buduje i jest to taki kolor. Kolor to jest taka świeża, letnia ala brzoskwinia, coś w tym stylu. No jest przepiękny i niech Was nie zmyli to, że on jest dosyć jasny, on się pięknie buduje i przepięknie wygląda nawet na opalonej skórze. Wiem, bo testowałam naprawdę na bardzo różnych odcieniach skóry, no i przede wszystkim na różnej tonacji skóry, na tych takich bardziej oliwkowych, na tych takich bardziej różowych. Na każdej wygląda po prostu fenomenalnie i dodaje takiego, takiego efektu um, odświeżenia, że ta skóra jest taka świeża, że nie jest to efekt Barbie, nie jest to efekt takiej plamy ciemnej, tylko po prostu wygląda to, och, bosko. To jest taki efekt rumieńca, taki efekt jak ja różu lubię, więc mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Nakładam go albo palcem, po prostu rozklepując i wtedy pigmentacja jest mocniejsza, albo gąbką, właśnie tą dupką gąbki i wtedy pigmentacja jest delikatniejsza. Natomiast jak chcecie właśnie budować krycie, dać tego krycia trochę więcej, to palcem myślę, że będzie spoko, albo gąbką właśnie ze dwie warstwy. No i moje złotko w butelce, czyli rozświetlacz. To jest rozświetlacz, który jest po prostu do wszystkiego. Zaraz zobaczycie, ja Wam mówię, on jest do wszystkiego. On jest tak, na policzek. Można domieszać go do podkładu i można go nałożyć na dekolt, albo samego, albo z kremem na całe ciało. Wygląda po prostu przebosko. Ja go mam teraz na dekolcie z odrobiną kremu i zobaczcie, jak się wszystko pięknie mieni. Ta skóra jest taka, mm, no taka po prostu lekko mokra. Cudownie to wygląda na zdjęciach z flashem na przykład, no po prostu wow. Sam daje taki mocniejszy efekt i na pewno jest nie do zdarcia, zaraz Wam pokażę. Co do aplikacji, aplikować możecie go jak chcecie, pamiętajcie tylko, że aplikacja gąbką troszeczkę zabiera pigmentację i troszeczkę zabiera drobiny. Tak jest zawsze przy aplikacji właśnie kremowych produktów. Tutaj Wam pokażę efekt właśnie, o co mi chodzi. Gąbką jest taki delikatniejszy efekt, no bo wiadomo, produkt też wsysa gąbka, natomiast jak robicie to palcem, to ten rozświetlacz daje taki efekt tafli, ale wciąż to jest bardzo naturalna tafla. Można go nałożyć palcem i delikatnie doklepać gąbką, wtedy wygląda naprawdę przepięknie. Nałożone na ciało tworzy taki efekt ala szkła, takiego właśnie skóry delfina, czegoś takiego właśnie, że mm, ta skóra jest taka mokra, ale ona jest sucha. Wiecie, ja sobie jeżdżę po skórze i ona jest totalnie sucha. I czemu ja mogę jeździć po tej skórze? Bo on zastyga i to on zastyga na mur, beton. Słuchajcie, ja go nakładam, on dwie minuty i on jest zastygnięty. Zobaczcie, mogę potrzeć ręcznikiem papierowym I nic. A jak Wam jeszcze mało, to proszę bardzo, czarna koszulka bawełniana też nie zdejmuje go z ciała, więc to jest w ogóle... To jest produkt idealny na wesela, śluby, imprezy, no na co dzień nie ubrudzicie ciuchów, nie ubrudzicie partnera, z którym tańczycie, nie musicie się martwić o to, że Wam produkt po prostu zejdzie przy dotknięciu, bo zobaczcie, ja swojej skóry nie psikałam żadnym setting sprayem, nie nakładałam na to żadnego pudru i słuchajcie, ja tutaj sobie mogę dotykać wszystko, nic mi nie zejdzie. To jest produkt idealny. Zazwyczaj te wszystkie kremowe konturowania, one niestety muszą zostać albo utwardzone pudrem, albo spsikane mocno setting sprayem, albo po prostu nie możemy dotykać twarzy, bo nam to wszystko zejdzie. Natomiast tutaj macie pewność po prostu, że one Wam z tej twarzy nie zejdą. No wiadomo, jakbyście mocno szorowali, no to jakby <laughs> to nie jest wodoodporne. Natomiast jest efekt takiej trwałości um, i przy drobnych po prostu dotknięciach na pewno nic się nie stanie. A na ciele z rozświetlaczem możecie dosłownie <laughs> nawet szorować y, czyjąś koszulą po sobie i też nic nie powinno się stać, o ile nie będzie tam kremu, no bo pamiętajcie, że jeżeli dodacie krem do tego rozświetlacza albo macie krem na ciele pod spodem, no to ten krem troszeczkę też ten produkt jakby rozpuszcza, daje mu taką mokrą konsystencję, więc wtedy on może się zachowywać inaczej, natomiast jeżeli na suche ciało nałożycie ten rozświetlacz, to jest po prostu petarda nie do zdarcia. Jezu, jak ja się cieszę, naprawdę Wy nie wiecie, jak ja się cieszę, że ja Wam w końcu mogę o tych rzeczach powiedzieć, bo mnie już dosłownie nosiło, żeby Wam e, przekazać dobrą nowinę, że robimy coś takiego, coś tak wspaniałego, bo tego Wy też widzę, że potrzebujecie, e, widzę, że szukacie, widzę, że nie możecie znaleźć, a jeżeli znajdziecie, to za miliony monet. Jestem e, bardzo wdzięczna Wam, bo to dzięki Wam tak naprawdę jestem w tym miejscu i mogę tworzyć tak wspaniałe rzeczy. E, no bo wiecie, jakby jesteście tutaj, wspieracie mnie i bez Was nie byłoby mnie. No i właśnie, specjalnie dla Was, na Wasze prośby, bardzo liczne i gorące, stworzyliśmy bardzo limitowaną Insta Glow in the Five Points i to jest paletka, która zawiera, ona jest w formacie takiej normalnie Five Pointsów. Ta paleta w ogóle przychodzi taka goła mm, i możecie ją sobie okleić jak chcecie. Przychodzą takie naklejki, właśnie tu był napis, są planety. Um, ja sobie ją okleiłam w ten sposób, po prostu Miyo x beautyvtricks i Insta Glow. Um, po prostu miałam taką ochotę, jak chcecie, nie musicie oklejać, możecie okleić też jeszcze bardziej, <laughs> bo zostają tutaj jeszcze właśnie planety. Prosiliście o te cienie z Insta Glow, żeby były właśnie w formacie cieni, więc tutaj dla fanów cieni typu Kala jest taka opcja, paleta jest mega limitowana. My zawsze słuchamy Waszych próśb, więc tutaj macie właśnie taką możliwość, żeby kupić tą paletę i to będzie jedyna taka opcja. Paleta Insta Glow w wersji tej dużej nadal jest na Minty i to już jest końcówka, więc jeżeli też chcecie się w nią zaopatrzyć, to już jest ten czas. Ona jest tylko tam i więcej nie ma i nie będzie.
No, Jezu, jakieś, słuchajcie, ja się tak cieszę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dziękuję, że jesteście, e, dziękuję, że kupujecie moje produkty, że wspieracie mnie, że jesteście cały czas ze mną. No i tak na koniec jeszcze szybkie podsumowanie, czyli gdzie na stronie Miyo, kiedy w poniedziałek dwudziestego siódmego czerwca w godzinach porannych będą dostępne zestawy za sto piętnaście złotych, będą dostępne pojedyncze produkty, każdy po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, paleta Insta Glow in the five points pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a cały box blogerski, P R paczkę w tym takim pięknym różowym opakowaniu, gdzie jest cały zestaw Insta Shape, do tego Insta Glow in the five points oraz gąbka komunikatywnie z Boho Beauty dostaniecie na sklepie Miyo za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i dziękuję za to, że mnie wspieracie. Jesteście najlepsi, bez Was nie byłoby mnie, więc no, to Wasza też zasługa, że powstały te cuda. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się na premierze, e, Insta Shape w poniedziałek. Buziaki, pa!